Cześć, witajcie. Tym razem nie ZDUNTRAC, a ZDUNTRAC 2. W przyszłości pewnie też taką nazwę dostanie, jak będzie już ostatecznie robiony. Mamy, no może niekoniecznie awarię, ale musimy doprowadzić pewne rzeczy już do stanu, powiedzmy, takiej stuprocentowej używalności. Zaraz Wam wszystko wyjaśnię, o co chodzi. W tej chwili został rozebrany rozrząd. Wygląda to tak. W sumie nic nadzwyczajnego, każdy wie, jak wygląda rozrząd w 3P-ku. Dla spostrzegawczych pewnie już się rzuciło w oko, że mamy zupełnie inne koło centralne, jeżeli chodzi o rozrząd. Koło jest dorobione i jest to koło hartowane. Już Wam wszystko wytłumaczę, co i dlaczego. Ciągnik ma w tej chwili przepracowane niecałe 300 godzin, tam jest chyba coś koło 280 godzin <clears throat> od remontu i na tej właśnie pompie tandemowej, która tutaj się znajduje. Małe niedopatrzenie, no niestety nie wszystko da się zauważyć. Jako że ostatnim czasem stwierdziłem, że no w końcu trzeba tam zajrzeć, czy to wszystko ładnie sobie współpracuje. No i jak sobie zajrzałem, no to niestety taka delikatnie niemiła niespodzianka mnie spotkała, a mianowicie podcięło mi zęby po skosie. Tak jak widzicie, z tej strony jest węższy, jest podebrany, tu jest normalnie wymiar oryginalny. Zresztą tutaj też dobrze to widać, jest to widoczne. No i teraz pytanie, co się wydarzyło, tak? Koło, no te koła nie są zbyt, powiedzmy, dobrze utwardzane. Że one w ogóle nie są utwardzane, to są odlewy. No do pojedynczej pompy wspomagania najprawdopodobniej to chodzi. No myślę, że i u mnie by to chodziło, tak? Gdyby nie pojawienie się właśnie tego problemu ze skoszeniem po prostu zęba, czyli najprawdopodobniej <clears throat> zębatka jak się już ułożyła do tego miejsca, on by sobie teraz już chodził i chodził, no ale nie tędy droga. To jest drugi trybik, który współpracował właśnie z pompą. Jakiś tam ślad zużycia powstał. Może minimalnie, no wiadomo, no też tak samo się kosił, tak? Czyli jest minimalny jakiś tam ślad zużycia. No i teraz tak. Mówię, dobra, wszystko cacy pięknie, tylko o co chodzi? Co tu się wydarzyło? Dlaczego? Dlaczego po prostu to nie szło prawidłowo? Pierwsza moja myśl, pompa jest kiepskiej jakości, no to pewnie ośka się wygina. No ale sobie tak pomyślałem, że no dosyć głupia dedukcja i wręcz niemożliwa. No to szukamy dalej przyczyny.
Przyczyna była bardzo prozaiczna i bardzo głupia. Tak prawdę mówiąc, dłuższy czas zastanawiałem się, o co chodzi. Aż w końcu spojrzałem sobie na pompę. Spojrzałem sobie na pompę, no i tak się przyglądam, przyglądam na ten ślad. Definitywnie mamy odciśnięty ślad, że pompa nam się o coś opierała. No jak się nam o coś opierała, no to bardzo nie ma już innej opcji, tylko wspornik sprężarki. No i strzał w dziesiątkę. Niestety, najprawdopodobniej jak po prostu ten płaskownik był wyginany, on się na zewnątrz, zamiast być prosto, to on się odchylił, powstał tutaj ostry rant, który wystawał nam poza tą płaszczyznę przylegania pompy, mimo że wiadomo też szła uszczelka. No wraz było za mało, także tej strony nam to odchylało pompę tyłem w stronę silnika. No i wyszło jak wyszło. No ale dobra, no już stwierdziłem, że jeżeli to rozbieram i mamy to zrobione już tak jak powinno być, no to dorobiliśmy koła. Tutaj już też jest założone koło utwardzone, żeby już się też z tym dalej nic mi nie działo. To jest surowe, to jest utwardzone. Jakaś tam różnica w kolorze może jest delikatna, no to jest twarde, jakby nie było. Jeżeli robię to twarde, no to muszę zrobić i to twarde. Czyli zostało też dorobione koło centralne. Tutaj nie ma problemu z kołem wału, bo koło wału jest już fabrycznie hartowane. Te koła tylko były wszystkie miętkie, natomiast koło wału jest właśnie kołem hartowanym, więc nie obawiam się o to, że nastąpi w tej chwili jakieś tam zużycie jego ze względu na zastosowanie dwóch pozostałych kół hartowanych. No i co? I będziemy to montować. Wrzucam pompę. Zaraz sobie tylko sprawdzę, czy będę miał prawidłowe luzy międzyzębne. Tutaj jest wszystko ok. Teraz wałek chyba napięty. No dobra, no już nie będę tam kręcił. Tu luz jest. Tu jest pewnie wałek na któryś podparty, dlatego nam naprężył. Ale no mówię, sprawdzałem, sprawdzałem i tutaj jest wszystko w porządku. Jeżeli o to chodzi. Przy okazji niecałe 300 godzin wytrzymał mi termostat. Zaczął mi się zawieszać. Pierwszy raz latem mi złapał. Teraz ostatnio też woziłem prawie cały dzień ziemię. W pewnym momencie bach, fontanna spod maski. Mam zbiorniczek wyrównawczy. Poszło wszystko w zbiorniczek, aż w końcu wyszło zbiorniczkiem. No i też no, kupowałem Polmo. Wydawało mi się, że jest najlepszy z możliwych tutaj właśnie na rynku.
No tak mi się wydaje, albo Ursusa, ale teraz kupiłem Polmo, no to są identyczne, także albo Polmo robi dla Ursusa, albo to wtedy też było Polmo. No założę tym razem też Polmo, no nie wiem, albo po prostu jakiś wadliwy mi się trafił, albo o co chodzi. Także zobaczymy. I teraz zobaczcie, jeszcze jedną wam fajną kwestię podpowiem. Jeżeli ktoś ma uszkodzony ten dekiel, bądź niewiele mu brakuje, u mnie też tutaj jest wżer dosyć głęboki, powiedzmy. Także kto wie, ten wie, reszcie podpowiem. Jeżeli ten dekiel wam się tutaj uszkodzi, nie musicie wcale go wymieniać, prawdę powiedziawszy. Jakoś tych do nowych, nie wiem, osobiście wolałbym zostawić sobie stary. Jest bardzo prosty patent, który jest bez żadnego problemu dostępny. A mianowicie dokupujecie sobie coś takiego z firmy chyba Locker to robi, jak dobrze pamiętam. Jest to cienka płytka z kwasóweczki. Dodatkowo idzie na to uszczelka i temat macie, prawdę powiedziawszy, zamknięty na lata. No to już wam nie puści, żeby nie wiem co się nie działo, no to ta kwasówka już nie puści, chyba żeby się jakimś cudem przetarło, ale w co szczerze wątpię. Prawdę mówiąc, to taki element powinien być fabrycznie zamontowany w tym ciągniku, żeby odseparować właśnie płytę aluminiową, bo jeszcze o ile to chodzi na płynie, to tutaj rozumiem, nie ma problemu, nie powinno nic się dziać. No ten ciągnik niestety, silnik jak kupiłem go, no też chodził, widać definitywnie, że pracował na wodzie. No ja go w tej chwili już tylko i wyłącznie płynem zalewam, nie uznaję na dzień dzisiejszy wody jako chłodziwa, zresztą już nie od dzisiaj, tylko od kupy wielu lat. I jeżeli macie to na wodzie, warto sobie taką płytkę przy najbliższym remoncie pompy zamontować, kosztuje dosłownie kilka złotych. Co więcej, chyba nic. Biorę się za składanie. No i będę musiał zdjąć misę oczywiście, ze względu na to, że jakieś tam opiłki znalazły się tutaj właśnie w rozrządzie. Nie ma tego dużo, ale z racji tego, że w przyszłości, może całkiem niedługiej, planuję go przystosować pod turbosprężarkę jednak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie na fabrycznych, na oryginalnych tłokach. Jeżeli to zda egzamin, no to w przyszłości zmienię mu po prostu tłoki na tłoki spod turbosprężarki. Ale mówię, no na dzień dzisiejszy będzie to fabryczny silnik po prostu z dołożoną chłodnicą oleju turbosprężarką, więc zwalam misę, zobaczę, co tam się znalazło w środku. Muszę to wszystko wymyć, oczyścić i zrobić to fachowo.
Pompę na chwilkę sobie zamontowałem, żeby tylko ewentualnie sprawdzić właśnie luz międzyzębny. I w tej chwili już mamy wszystko w porządku. Ustawił się dobrze. Luz jest nieduży, ale duży wcale być nie musi. Jest odpowiedni. Także tryby nie są podparte. Tu mamy chyba minimalnie większy luz. Aczkolwiek chyba nawet nie. Zaraz sobie to nawet, prawdę mówiąc, sprawdzimy. Tutaj będziemy mieli luz na poziomie, nie wiem, czy zobaczymy. No nic, dobra, to jest listek 0,20. Wsuwa nam się ładnie między zęby. Tutaj 0,20 wchodzi lekko, ale 0,25 już wchodzi takim z pewnym oporem. 0,3 już naprawdę bardzo ciężko jest mi wepchnąć. Także myślę, że spokojnie mogę to zostawić i tym razem mam nadzieję, że ten temat mam już załatwiony na lata. Te koła nie powinny mi się zużywać ze względu na to, że one praktycznie naprawdę mają niewielkie obciążenie tutaj, więc czy jest to koło to środkowe kołem właśnie tym żeliwnym, odlewanym czy stalowym, no to tutaj to większego znaczenia nie ma. No tutaj znaczenie było spore. No ale mówię teraz raz, dwa i trzy. Wszystkie trzy koła mamy w tym przełożeniu hartowane, stalowe, więc moim zdaniem powinno być już teraz wszystko ok. No co, ja się zabieram zanim zamknę sobie przód. Jednak chyba najpierw sobie zrzucę misę, tak się patrzyłem na to. Miałem w zasadzie zamykać ten przód, ale zawsze tu będzie mi łatwiej zauważyć właśnie ten półpierścień, czy korkowy, czy mi siądzie. Ten tylny jest taki, jaki jest. Mam nadzieję, że się gdzieś tam nie wywinie, że to wszystko dobrze mi się ułoży i siądzie. Także najpierw robimy misę. Zrzucę misę, wyczyszczę ją, oczyszczę, wiadomo, zmieniam olej, żeby już nie było jakichś tam nieporozumień. Olej zmieniałem jakieś 30 godzin temu, ale mówię, no nic tam nadzwyczajnego w nim nie widziałem, ale olej filtr to nie jest tak duży wydatek, żeby w tej chwili na tym przyoszczędzić, więc wyrzucimy to jeszcze raz. Dobra, ja się zabieram za odkręcanie misy i zobaczymy, co tam się w niej znalazło na dnie. Odjechałem sobie już trochę przodem.
No niestety tutaj cały silnik jest na misie mocowany, więc to troszeczkę utrudnia. To nie jest 60, że zrzucamy misę i to wszystko. Tu już odkręciłem jeden wspornik, zaraz będę odkręcał drugi. No i będziemy śrubować misę. No i dobra, misa na wierzchu. Silnik od spodu. Wszystko jest świeże, nowe. To i nie powinno tu się nic chyba dziać. Mam przynajmniej taką wielką nadzieję. Tutaj był nowy wał montowany. No bo widać. Pompa, wszystko było nowe, świeże. Zamontowane. Na smoku tutaj bardzo nic nie widać. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja. Sytuacja w misie. Korby fajnie. Wszystko ładnie wygląda. Nic się raczej nie poluzowało. Czysto profilaktycznie sobie to trącę kluczem, żeby zobaczyć. Zobaczymy, czy w misie mamy coś ciekawego. Co mamy w misie ciekawego? No jest. Widzicie? Nie jest to nic może jakiegoś nadzwyczajnego, ale pasty troszkę mamy różnej dziwnej, więc decyzja, zdawało się koło dużo wcale się nie starło, ale jakaś tam ilość tego na dnie się zebrała. Tu jest wszędzie czysto, to gdzie się miejsca, gdzie się płucze. No dobra, roboty trochę było. Trochę roboty było, ale jak ma być fachowo, to niech będzie fachowo. Także decyzja była słuszna. Decyzja o zdjęciu misy była jak najbardziej słuszna. Teraz dobrze widać, co się dzieje. Przy okazji będzie wymyta z jakichś tam zanieczyszczeń, które zostały nam przy czym? Przy docieraniu. No ale oczywiście to nie jest z docierania. Tu gdzieś mi się z tyłu zaczęło sączyć. No i teraz ciekawy jestem, czy z tego pierścienia.
Czy z tego właśnie tutaj półpierścienia nieszczęsnego. Delikatnie widziałem, że mi się tam na tej zawletce pojawiło. No dobra. No dzisiaj na pewno nie będę dostawał się do uszczelniacza. Mam nadzieję, że to jest z tego pierścienia i mam nadzieję, że to się na tyle fajnie złoży, że nie będę musiał ponownie tutaj ingerować. Że nigdzie się to nie podwinie. No niestety ta konstrukcja jest niezbyt przyjemna do składania w momencie, kiedy trzeba założyć po prostu misę na ciągniku. Także tak to wygląda. Ja się biorę za czyszczenie, płukanie misy. No i co? I zaraz zakładamy to z powrotem po oczyszczeniu. Misa oczyszczona, już czeka. Jeden pierścień już jest zamontowany, teraz już będę musiał się troszeczkę śpieszyć, żeby to wszystko fajnie wyszło. Jeden siedzi, tu już mam posmarowane, przyklejoną uszczelkę. Oczywiście zawsze gdzieś tam się trochę odczepi, ale to nic. Dobra, teraz wyścig z czasem. Raz, dwa tu składamy, skręcamy, żeby pierścienie się ładnie poukładały. Misa zamontowana. Obawiałem się troszeczkę tego, ale poszło to całkiem fajnie, całkiem sprawnie. Więc co, no będziemy teraz sobie montować z powrotem wsporniczki. Zrobiłem to w ten sposób, żeby nie odjeżdżać całkowicie przodem. Teraz musimy sobie go odpowiednio przepchnąć i ucelować śrubami. Najpierw pewnie ta strona wejdzie, bo ta była ostatnia wyjmowana. Po dłuższej chwili udało już mi się skręcić. Trochę musiałem jednak się pobawić z tym tematem. No dobra, to przejściówki mam dokręcone. Zaraz podkręcam sobie, przykręcam sobie wsporniczek. I na dzień dzisiejszy chyba będziemy kończyć imprezę. A to już sobie zostawię na jutro. Może go jeszcze odpalimy. Bez osłony. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zobaczymy, czy otwór smarowania rozrządu jest dobrze wywiercony. Także no trzeba będzie posprawdzać, że ze względu na to, że to koło jest jednak kołem dorobionym. Rozpoczynam kolejny wieczór zmagań.
Miałem go odpalić bez pokrywy. No oczywiście przecież nie mam oleju, także teraz musiałbym się <clears throat> bawić się, żeby jakoś tam przy tym trybie kole zębatem wału wlewać olej. Kiedyś tak robiłem, ale no fakt faktem miałem przecież olej wlany. Także no nic, dobra, zamykamy to. Nie będziemy już teraz się z tym, że tak powiem, pierniczyć. Działamy. Ja sobie przygotowałem już dekiel. Zaraz sobie go będę jeszcze odtłuszczał. Wezmę tylko kawałek papierku. Odtłuszczamy. Położymy delikatnie pastę i będziemy mogli go ewentualnie już pomalutku zamykać. Dekiel jest cały wyczyszczony, oczyszczony. Nabiłem świeży uszczelniacz, wiadomo, tamten był w porządku, ale za kilka złotych nie będę się później zastanawiał nad tym, czy był dobry, czy był zły. Po prostu go wywalam. Dobra, ja sobie posmaruję dekielek i zaraz będziemy przykręcać pokrywę. Udało mi się już zamontować pokrywę rozrządu. Jeszcze tylko nie dobiłem sobie, nie dokręciłem koła. O, ostrość. Dobra, teraz ja sobie przygotuję pompę wody do skręcenia. Tak jak Wam pokazywałem wcześniej, zastosujemy sobie tą blaszkę, która on nam odseparuje pompę od płyty rozrządu. Na to oczywiście uszczelka, niezbyt duża ilość pasty i zakładamy pokrywkę. Tak mamy zmontowaną pompę. Jeszcze sobie delikatnie oblecę tutaj pastą dookoła i będziemy mogli zamontować pompę. Pompa zamontowana. Teraz przygotuję sobie pompę hydrauliczną do montażu, żeby już zamknąć, póki jeszcze pasta nie wyschła, wszystkie śruby, czyli pozostały jeszcze mi tutaj raz i dwa, dwie śruby do skręcenia dekla rozrządu i dopiero wtedy zrobię już na spokojnie, będę dokręcał koło, montował, resztę skręcał. <clears throat> Alternator oddałem do regeneracji. Działał poprawnie, ale już jej łożyska huczały, już myślę, że skoro został zdemontowany, niech idzie. Na pewno mu to nie zaszkodzi, jak będzie wszystko zrobione, wszystko będzie świeże.
Pompę mam już założoną, uzbrojoną. Zostaje nam z tej strony już założyć tylko alternator. Paski też już są zarzucone. Drugi oczywiście zostawiony, tak jak mówiłem, pod alternator. Tu już mamy też wszystko skręcone. Zaraz zakładamy wentylator, wiatrak i będziemy wrzucać chłodniczkę. Wiatrak założony. Będziemy montować chłodnicę. Chłodnicę cieczy mamy tu. Chłodnicę oleju mamy tu. No i na koniec zostanie nam filtr powietrza. I będziemy odpalać maszynkę. Udało się już zamontować chłodnicę. Wygląda to w ten sposób. Żeby nie ograniczać przepływu powietrza, tutaj zostały wycięte te wsporniki, żeby chłodnica maksymalnie nie była zasłonięta. A ja już w tej chwili zamówiłem sobie nowe filterki. Nie są to duże pieniądze, powiem wam szczerze. Nie pamiętam właśnie, ile płaciłem za zestaw, około 70 zł. Także jak czasami <clears throat> przyjeżdżają do nas ciągniki z filtrami, które naprawdę jeżdżą po 5-10 lat powietrza. Szczerze wam powiem, że szacun dla takich ludzi, naprawdę katów wręcz bym powiedział, gdzie są filtry, które owszem potrafią kosztować po 400-500 zł. Chodzi głównie o te takie Donaldsony, które są w kształcie spłaszczonego, takie owalne, one są dosyć drogie. Natomiast zwykłe wkłady okrągłe, tu akurat mamy, co my mamy? Mamy Wixa Made in Poland, także nie jest to jakiś tam Chinol, kilkadziesiąt złotych za komplet. Dlatego też wywalam. Zaraz sobie zamontuję w obudowę, ze względu, że na dzień dzisiejszy maska jest jeszcze nie otwierana w inny sposób, tylko standardowy, więc filtry, żeby wyjąć, muszę sobie zdemontować tutaj tą obudowę, ale tak jak już kiedyś tam wspominałem, wystarczy to zrobić przy moim przebiegu raz do roku, dwa razy do roku i naprawdę nic się nie dzieje.